Skupiłam się na publikowaniu praktycznie samych rolek i jestem gotowa na podzielenie się z Wami moimi przemyśleniami. Nagrywanie, montaż rolek sprawiało mi sporą frajdę. Nabrałam takiej wprawy, że czasem robiłam je szybciej niż moje ukochane posty karuzelowe. Niekiedy wystarczył tylko kilkusekundowy film z jakąś czynnością i mogłam przekazać Wam myśl, która chodziła mi po głowie. Jeśli chodzi o zasięgi, było ok, może czasami nieco większe niż przy moich tradycyjnych postach, ale nie czułam jakiejś wielkiej różnicy. Co ciekawe, było mniej polubień i zapisów, a co najważniejsze, rolki niekoniecznie przekładały się na większe zainteresowanie moją ofertą. Postanowiłam wrócić do mojego sprawdzonego formatu, czyli karuzel. No i stało się. Zauważyłam większą ilość polubień, większej zapisów, więcej komentarzy, a co najważniejsze, wzrost zainteresowania moją ofertą. Więcej zapytań o współpracę, więcej wiadomości i generalnie większa aktywność w komentarzach i na profilu. W żadnym wypadku nie chcę tutaj krytykować rolek. Uważam, że to jest super format i ma swoje zastosowanie. Sama nie mam zamiaru z nich rezygnować. Ale no właśnie, dlaczego karuzele mogą działać lepiej? Myślę, że to dlatego, że pozwalają odbiorcom lepiej chłonąć treść, krok po kroku.